No siema. Summony, moja ulubiona rzecz absolutnie w tej grze. No, jakoś dość martwy dla mnie okres w Dokkanie aktualnie panuje, bo no za każdym razem to powtarzam, jak mam jakąś celebrację z OG Dragon Ballem, że po prostu tak bardzo mnie to nie interesuje, że no aż mi się odechciało robić cokolwiek. Więc no, oby jak najszybciej do czegoś, co trochę bardziej jest hype, przynajmniej dla mnie. Oczywiście jak dla kogoś OG Dragon Ball jest fajny, no to nic do tego nie mam, niech się cieszy, bo też nie oszukujmy się, wiele okazji na rzeczy z pierwszego Dragon Balla w Dokkanie często nie ma takich okazji. Dość rzadko mimo wszystko, przynajmniej kiedyś mieliśmy celebrację z OG Dragon Balla. Teraz mam wrażenie, że są dość często, w sensie w tym roku już mieliśmy i Kid Goku, i teraz był ten Mercenary Tao, teraz oczywiście no part 2 LRK, no to wiadomo, że jak Mercenary Tao był, no to też wypadałoby, żeby była z OG Dragon Balla, no i oczywiście tak jest, więc jest i Tien, który podobno jest bardzo dobry. Też nie patrzyłem dokładnie, co robi ten Tien, więc oczywiście tak jak przy Mercenary Tao, tak naprawdę są to ślepe summony, ale z racji na to, że mamy teraz te summon pointsy, no to no, mam motywację do tego, żeby i tak zawsze te parę DS-ów tutaj, parę rundek zrobić na tych wszystkich tutaj banerkach nowych, co wychodzą. A nuż za te summon pointsy sobie coś fajnego w przyszłości weźmiemy, bo chyba to po prostu będzie działać basically trochę jak coinsy, co nie, że będzie można sobie na przykład jakąś LR-kę wziąć czy coś w tym stylu, więc zobaczymy też dokładnie w praniu, jak to wyjdzie, no ale to jest takie, no, semi kolejne pity, tylko że niekoniecznie, no to takie pity, średnie pity, no bo tak naprawdę bardziej bonus, który jakkolwiek jeszcze motywuje do summonowania, no ale oczywiście lepiej, żeby było coś takiego, niż żeby nie było. No i poza tym oczywiście jeszcze mamy Rainbow Tickety, które były na 15 dzień miesiąca, no bo i 15 i 30 dnia miesiąca oczywiście mamy ten Dokkan Day, w którym dostajemy tickety, więc to też jest mega fajna rzecz, którą wprowadzili. Więc zaczniemy sobie od ticketów, zobaczymy, czy w ticketach może już się poszczęści. Jeśli nawet w ticketach wyleci Tien, to myślę, że tak czy siak zrobię te trzy summony tutaj, żeby te summon pointsy dostać. Jeszcze zobaczę, jak dokładnie wygląda teraz ta sytuacja z summon pointsami, ile będziemy mieli dokładnie po gdybym summonował tutaj dalej na tym Tienie, więc sprawdźmy najpierw też, jak wygląda dokładnie ten banner.
Ogólnie banner, no z tego, co już widziałem, raczej dość średniawy. No jest ten Tien, który no, całkiem ma ładny art przynajmniej. Tyle o nim można powiedzieć. W ogóle on wygląda praktycznie tak samo jak ta World Tournamentowa karta, bo też jest STR Tien World Tournamentowy i on ma akurat, no trochę inny jest to, bo on jest z czteroma łapskami, wielki Tien jest tam. Tutaj mamy Tiena takiego o. No to tam bez znaczenia. Zobacz w sumie, jaki leader skill, bo nawet na leader skill nie patrzyłem dokładnie. Final Trump Card Earthling 200%. Okej. Jest Cell Max, którego gdyby nie powiedzmy jakieś tam ostatnie banery, na których go trafiono, to bym się mega cieszył, bo przez bardzo, ale to bardzo długi czas, nie wiem, chyba dosłownie z rok nie miałem Cell Maxa. No teraz już go mam, więc jakoś mi nie zależy. No i Ginyu actually to jest chyba najbardziej obrzydliwa karta, jaką mogę sobie wyobrazić, żeby była na banerze. Po prostu tak już wiele razy trafiałem tego szmacia, że już mam tak go dość, bo to jest w sumie no, praktycznie jedna z nowszych LR-ek, ale już za każdym razem, jak mogłem trafić, nie wiem, jakąś na przykład nową LR-kę, albo LR-kę, której nie mam, albo na przykład mam tylko 55%, to i tak zawsze trafiałem Ginyu po prostu i mam tego Ginyu na 80 milionach kopii, już mam po prostu tego dość. No i dalej po prostu mamy banner unity Ginyu, które dostały niedawno EZA, także no i guess są grywalne, więc przynajmniej tyle. Beerusa nie mam, więc spoko. Herkulesa w sumie też nie mam, więc jeśli chodzi o takie side unity, to nawet wygląda to całkiem, całkiem nie najgorzej. No to bez znaczenia, bez znaczenia. I tu już mamy SR-ki, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 SR-ek, 3 LR-ki, reszta to oczywiście banner unity. Co najmniej dwa z nich, jak trafię, no to będzie spoko, no bo i Herkulesa, i Beerusa, tak jak mówiłem, nie mam, więc powiedzmy, że w porządku. Dobra, zacznijmy od Rainbow Ticketów. Miejmy nadzieję, że przynajmniej z tych trzech summonów za Rainbow Tickety wypadnie chociaż jedna LR-ka, no miejmy taką nadzieję. Kamehame. No, tak szczerze nie spodziewałem się za dużo. Jak miałbym w tym momencie stawiać, czy trafimy Tiena w ticketach plus trzech summonach za DS-y, no to od razu mówię, że nie. Wątpię, <laughs> bardzo, bardzo mocno w to wątpię, ale byle po prostu leciały jakiekolwiek LR-ki. Dobrze, że przynajmniej dwie SR-ki to wyleciały, natomiast szkoda, że wszystkie są na Rainbow, więc Whis actually to ma nawet SSR-kę na Rainbow, więc jest dosłownie kompletnie bezużyteczny. Okej, jest Whis, Tien i Trunks, więc Kore do Warida i Rainbow napis, będzie SSR-ka, ale to wszystko? Powinien być w ogóle Whis Animation nagle, nie? To byłoby całkiem ciekawe, ale nie no, to jest jak byłby Whis Animation, to też by nie było raczej, tak myślę, Kore do Warida, które odpaliło się chyba ze względu na launch, niestety, no trochę smutne to jest. Ja. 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 Ech. Dobrze, może w trzecim summonie będzie chociaż jedna LR-ka z Rainbow Tickety. Nie będzie, bo jest sam Piccolo, także Ićka i Kamehame, więc jeszcze różne. Okej, dobra, przepraszam. Nagle się okazuje, że sam Piccolo tutaj mi dał LR, więc jednak będzie LR w ticketach, ale myślę, że nie będzie to LR, która jest feature, więc to będzie po prostu randomowa jakaś LR. Miejmy chociaż nadzieję, że coś, czego nie mam jakoś, nie wiem, na Rainbow na przykład, bo to wtedy byłoby smutne. Byle po prostu to nie był Ginyu, jak zobaczę jego mordę, to się popłaczę. Okej, Pico, no to tak jak powiedziałem, LR, która nie jest featured, więc no powiedzmy, że w miarę spoko. Goku i Piccolo przed EZA. Przyjmuję, przyjmuję jak najbardziej. Na pewno na Rainbow ich nie mam, więc mogą być. No i co? I summon pointsy, także no, po prostu lećmy, lećmy i zobaczmy. Posummonujmy troszeczkę na tych yellow banerach. <laughs> Sam ciac po prostu jest. O Boże. Ja, to jest jakby summonowanie tych banerów to jest taki scam obrzydliwy, po prostu naprawdę. Robienie tego jest taką głupotą. To dosłownie nie ma żadnego value, to jest po prostu wrzucanie DS-ów w błoto i no robię to tylko po to, po te pieprzone summon pointsy, żeby zobaczyć, czy overall jak już zbierzemy wszystkie możliwe, które były do zebrania, to czy faktycznie będzie coś wartego do zgarnięcia za nie, no ale to nawet featured card nie ma, nie? Wow, nie dostałem ani jednego komba postaci w 5 summonów. Trochę smutne. Więc żadnej featured LR-ki tutaj się nie spodziewamy, ani w zasadzie w ogóle żadnej LR-ki się tu nie spodziewamy. Martwe multi once again. No, póki co wygląda to obrzydliwie i w tym momencie one featured SR character, jeśli to nie będzie LR-ka, no to naprawdę to już zwijamy, zwijamy się stąd. Oczywiście mamy <laughs> Zeno! <laughs> Nawet nie wiem, co powiedzieć, bo jakby. Wow, okej. Zeno kompletnie się tutaj nie spodziewałem. Może moja reakcja nie jest jakoś super niesamowita, ale nie oszukujmy się, mam totalnie zerowy hype na Tiena. I tak jak mówiłem na początku, nawet nie wiem, co robi Tien, wiem po prostu, że jest dobry, no ale no ciężko nie być dobry, będąc nową LR-ką, po prostu nową postacią, więc wiadomo, że będzie po prostu dobry na premierę. Bardzo, bardzo mało postaci było do dupy na premierę, no. O, a propos postaci, które były do dupy na premierę, chciałem właśnie powiedzieć, tak, fizyczny Raditz, myślę o tobie, ty byłeś do dupy na premierę, natomiast to nie jest fizyczny Raditz, to będzie najprawdopodobniej w 10. slocie, jako właśnie ta gwarantowana karta, którą dostajemy.
Tien! No i to jest on. Uuu, fajny ma ten art całkiem. Fajny, fajny. I to jest ostatnia karta, prawda? Tak jest. No proszę, ostatnia karta gwarantowana. To był Tien, który <laughs> wleciał z Zeno animacji. No Zeno, mówię, w ogóle się nie spodziewałem, ale zauważyłem, że faktycznie jak Zeno wypada, to zawsze po jakimś kombi postaci pokroju Tien i Chiaotzu, czy coś w tym stylu. W sumie bardzo tematycznie, co nie? Tien i Chiaotzu w Zeno, w Tiena. Bardzo, bardzo ciekawe. Także okej, nie było to takie bezbolesne, bo domyślam się, że no zresztą widziałem już screeny osób, które trafiają po prostu w ticketach Tiena, więc można to zrobić dużo mniej boleśnie. Mówiąc bezboleśnie, mam oczywiście na myśli nie wydając DS-y, więc w samych ticketach. No i no wiadomo, na pewno jest to fajna rzecz, dlatego te w ogóle tickety no, są super, super sprawą, bo w zasadzie na każdym banerze, jeśli ktoś ma super szczęście, może sobie trafiać nową kartę w tych darmowych ticketach, które dostajemy, a jeśli, no raczej wiadomo, nikt nie będzie miał szczęścia, że będzie trafiać za każdym razem nową kartę w ticketach, ale na przykład, nie wiem, powiedzmy 4 banery pod rząd z nowymi kartami nie trafi, ale w piątym na przykład właśnie już w ticketach trafi, no po prostu wreszcie szczęście się też do nas uśmiechnie, także jest Tien Shinhan, bardzo, bardzo fajnie, no nawet możemy, nawet zobaczę, co tak przejrzę mniej więcej, jak to tam wygląda, czy jest jakoś długo, okej, widzę jakąś redukcję, później to jeszcze bardziej przejrzę, postaram się jakiś tutaj fajny materiał, jeśli chodzi o Tiena, nagrać. Jeszcze zobaczę, jak tu wygląda ta kopia. O Jezu, nie umiem pisać na klawiaturze, brawo, Piccolo. I przejdźmy trochę niżej. What? Czekaj, gdzie jest Piccolo z Goku? O, tutaj, dobra. Jest tak dużo tych kart Piccolo, że oni tak nisko byli. 79%, 90% Goku z Piccolo. No, w sumie interesuje mnie tylko to, że są przed eza, więc I guess jak wyjdzie eza, no to naprawdę będę miał dość mocną kartę, o ile oczywiście eza ich będzie mocno, no ale powiedzmy baseline nie jest, bo tutaj no, pamiętam, że i Garda, no właśnie, więc no może być ciekawe, ale dobra, to w ogóle nie ma znaczenia, bo to jest totalnie karta, która jest raczej jeszcze trochę od eza, chociaż to w sumie już jest dość stara, więc kto wie. W każdym razie, to tyle.